A nie, że w 40 stopni mam w chacie, ja będę malował. Człowieka potrzebuję.
Do roboty?
Nie, do pracy, do roboty to ja sam jestem. Wczoraj takiego pięknego grillka zrobiłem, ale ostry.
Co zrobiłeś?
Grilla.
A grilla.
Ale ostry i 207. Już podpisać?
Podpisz, no.
Mówisz?
Tak.
Próbuj. Na pewno?
Krótka piłka.
Ale załatw mi ten baterię do tego. Swoim.
Normalnie jak w Lidlu będą, to sobie kupisz. Nowe.
No przecież mam przy tamtej, nie ma. Zobaczymy się w filmie. Bo długo mi się pisać nie chce.
Poszło.
No widzisz? Znowu mi przyklejasz, a ja później wyrywam.
To się łatwo z tego odkleja, z tych plastikowych.
Daj mi klienta na tą mikrę. Tu, na auto chcę sprzedać.
No to powiesz kartkę, to może ktoś kupi.